Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy e, do tego o wielkiego takiego nasiennika, nazwę to. Będziemy sadzić tak, mieszanka palm od Torafa, jakieś pięć nasion. E, będziemy też sadzić bambusa, trzydzieści jakieś chyba pięć nasion i kiwi e, Antidia, coś takiego. Tutaj mam. Wszystko przyszło mi dzisiaj i będziemy też przesadzać tą, znaczy nie przesadzać, tylko sadzić tą monsternę. No bo y, jest takim jakby odrostem. I no i wziąłem i będziemy przesadzać do odrębnej doniczki. Dobra, ale zacznijmy. Y, tak, pójdę. Zróbmy tak, podzielmy to sobie. Y, no i najpierw otwórzmy może tego, czego jest najwięcej, czyli to. A do tej samej ziemi, do tej, patrzcie, będziemy to sadzić. Dobra. E, otwórzmy tego bambusa. O! Podobno jest tych nasion tu akurat dużo, jakieś trzydzieści pięć. O, one są w takich strunowych woreczkach. O, takie o. Są właśnie nasiona bambusa, ale tu już chyba jest jeszcze, czy nie? Nie, jest ich mniej, nie wiem. Ale i tak, bo tu aż, aż tak dużo mi ich nie trzeba. Dobra, zacznijmy może od bambusa, tylko przyniosę sobie, żeby łatwiej mi było nasypywać do tego ziemię. A, jeszcze do tych palm będę używał jeszcze włókna kokosowego, tego też użyłem jako główne podłoże do draceny braku i nic więcej nie dodawałem. Dobra, zacznijmy. Weźmy trochę ziemi. O, i zacznijmy nasypywać. Damy tak z dwa nasiona na jedno. O, to od razu już niech tam pójdzie. Zwykła to jest ziemia ta sama, co używam do przesadzenia tego bananowca. Dobra.
Bierzemy te nasiona. Ja to wszystko podleję, ale już tego raczej nie będzie na nagraniu. Dobra. I po dwa nasiona. Zrobimy takie zagłębienie. O, do ziemi. Nie wiem, czy mi coś z tego wyrośnie. Pierwszy raz mam styczność z jakimikolwiek bambusami, więc no nie wiem. I otwieramy palmę od y, Torafa. Mieszanka. Słyszałem, że są tu różne naprawdę palmy, a więc zobaczymy, co z tego będzie. O, widać też różne rodzaje nasionek. One już nie są w saszetkach. Czekajcie, ja tu położę i sobie wyjmę te. Już mam te nasionka i tak. Od razu mówię, jakie tu są. Tu są dwie takie. Nie wiem, co to. Ja to w sumie żadnej nie wiem. Nie wiem, czy to jest to samo, czy nie. Wypadła, to zaraz ją wezmę. Taką mamy. O, i jeszcze taką trochę mniejszą, miała takie górki. Ja tu znajdę. No i robimy cięcie. Zaraz to wszystko przygotuję. Już wszystkie są nasiona i będziemy używać takiego terrarystycznego włókna. Naprawdę jest fajne. Damy go trochę. Ja obrócę o to. To też zrobię cięcie. Już obróciłem i tak. Dajemy, o tu jakiś dziwny wy, wy, jakiś wyciem. Jest pięć nasion ogólnie. Dobra. E, żeby to było dobrze widać. Dam trochę tego na spód. A zrobimy z pięć, żeby każdy miał swoje. Takie o, i tam nasypię ziemi, żeby to dobrze było. Jeszcze trochę tam dam. To jest zbite i to nie tak łatwo wyciągnąć z tego.
Dobra, damy tyle. Dobra, i teraz biorę ziemię i będziemy nasypywać. Nie wiem w ogóle, jakie to są palmy. Wiem, że to są jakieś różne rodzaje, ale co to są za palmy, to nie wiem. To tak ten. Nie wiem, czy e, Trachycarpus fortunei, chyba dobrze to powiedziałam, ta, wiecie, taka mrozoodporna, słynna palma tam. A to w Polsce jak już jest jakaś palma, to raczej ten Trachycarpus. Nie wiem, czy ona ma nasiona, jak tak, to zapewne tu jest, bo ona jest taka ogólnodostępna i jest dużo jej plantacji. Dobra, zaczniemy od tego czegoś. O, nie wiem co to, dam tutaj to na róg. O, dobra. Teraz damy to. Też nie wiem co to, ja to w ogóle nie wiem co to. Choć do tych trzech coś takie mam podejrzenia, choć bardzo to jest wątpliwe. Ja ogólnie na palmach mało trochę wiem, ale o te trzy wyglądają jak jakieś takie trochę małe kokosy. I nie wiem, czy to właśnie jakieś nie są kokosowe, no ale one są z takich dużych i nie wiem, czy to w końcu jest. O. Dobra, i jeszcze teraz pójdzie kiwi. Kiwi, kiwi. Takie kiwi to jest kiwi ak actinidia. Actinidia. Ale komary mnie gryzą. Dobra. E, pewnie słychać jakieś kury w tle czy coś. Dobra. E, teraz wszystko przygotuję i się zaraz widzimy. Do tego też użyjemy tej zwykłej ziemi. Tylko ja to sobie tutaj odznaczę. E, tym znacznikiem, bo tutaj jest karteczka, ja to później sobie jakoś to zrobię. Nie wiem, ile jest nasionek. Trochę ich jest, ale one są naprawdę malutkie i zobaczymy, czy coś z tego w ogóle mi urośnie.
Znając życie nie, ale zobaczymy. Też myślałam, że z dracyny Draco nic nie wyrośnie, bo to było... A, już to olałem totalnie, dałem to w zapomnienie. Jak już wiedziałem, że nic z tego nie będzie, pewnego dnia patrzę kiełek i ja tak się ucieszyłem. Kiełkowała mi chyba równy miesiąc. I naprawdę jest fajnie. Dobra, teraz tak wezmę. Otworzę, ale to jest malutki struna, woreczek strunowy. I tą karteczkę tutaj włożę, tylko te nasionka wysypię. O Jezu, może się trzęść. Dobra, i ja to sobie wyznaczam, jak tu było pięć, czyli tutaj to tak oto włożę. Wiem, że ta będzie. O, dobra, i wezmę nasionek, nie wiem ile wezmę na jedno. Jest ich jakoś dużo, może z dyszkę. Tak, na oko wrzucę, bo to... O, dobra. I tak, tu damy z dwa. Tutaj damy też z dwa. I tak, tutaj damy. O, tych nasionek praktycznie nie ma, nie widać, ale są. No to są nasionka jak w kiwi, wiecie to. Ma się co spodziewać dużych nasion. No i tutaj nam zostało jedno, to pójdzie. I jeszcze jednak dzisiaj nie będę przesadzał te, znaczy nie będę, no w sumie przesadzał tych Dracen Draco. A właśnie, zaraz przechodzimy do przesadzenia monsterny, bo już wszystkie nasiona są wysiane. Jeszcze mamy tutaj dużo miejsca, ja się bałem, że mi nie starczy, ale w sumie to liczyłem, jakbym dawał jedno nasiono na jedno, głównie bambus, bo było ich trzydzieści pięć. Mamy no tutaj pięćdziesiąt cztery tych koszyczków, doniczek. Dobra, teraz to już wszystko stąd zabiorę i bierzemy monsternę. Dobra, tutaj mamy naszą monsternę, to jest ta taka niedziurawa.
Nie ma jeszcze korzenia powietrznego, ale to nic sobie. Da radę bez tego. Mamy jeszcze w domu jeszcze taką dużą monsterę już dziurawą. I niedawno co dopiero wypuściła korzeń powietrzny, a więc radzą sobie bez niego. Tam są dziurki, może ich być nie widać. Jakby ktoś zauważył, w bananowcu nie było widać, ale tam dziurki są. O, gdzieś tyle. Dobra. I tutaj będzie wchodziła monsterna. Tu ma taki jeden większy korzeń. A, czekajcie, dam na środek, bo trochę krzywo wyszło jak zwykle u mnie, ale no. Tak to już ze mną jest. To muszę dobrze, ładnie ubić. Ja to nagrywam w, we wtorek. Nie, w czwartek, a to pewnie będzie w piątek, ale może w czwartek też się pojawi. O, dobra. Jest monsterna. Ładna. Duża, niedawno właśnie się tu liść, liść rozwinął. No i na tym będziemy kończyć. Cześć. I pewnie następny odcinek to albo jakaś aktualizacja, albo coś dotyczące tych draty. No więc cześć!